Witam w kolejnym filmiku. Jak widzicie, pacjent na stole. To jest zdemontowany błotnik. Teraz Wam pokażę, jak to dokładnie wygląda. Jest trochę rdzy. Tutaj to mocowanie tej części błotnika nie wygląda zbyt dobrze. Jest dosyć duża korozja, jak widać. Wcześniej była bardzo ładna niemiecka naprawa wykonana z tworzywa. Tak, em, teraz muszę zastanowić się, czy zrobić sobie przeszczep z drugiego błotnika, czy po prostu wykorzystać drugi błotnik. Za chwileczkę zobaczymy stan drugiego błotnika. No i podejmę decyzję, zobaczymy, co będziemy robić. Ok, więc tak, tutaj mamy drugi błotnik. Z tego, co zdążyłem zauważyć, to chyba będzie od nowszego modelu, ze względu na mocowanie listwy. Tutaj mamy listwę przykręcaną. Tutaj nie było listwy i najprawdopodobniej zostało wkręcone, bądź jest tak w oryginale w wersji poliftowej takie mocowanie innej listwy, ale to chyba nie jest problem. Zobaczę jeszcze, jak wygląda wytłoczenie, czy jest to samo. Ehm, tak, wygląda dosyć interesująco ten błotnik, który mam tutaj. Co prawda jest dosyć dużo jakiejś mastyki bądź masy bitumicznej. To zaraz spróbujemy oczyścić. Eee, tutaj mamy delikatną korozję. Najprawdopodobniej w tym samochodzie nie wyglądało dosyć ładnie te poszycie, o które się martwiłem w swoim. Ale widzę, że tu z ciekawości no, też dosyć ładnie jest zrobione szpachlówką z włóknem bądź włóknem. Zaraz będziemy sprawdzać, oczyścimy sobie to tutaj w tej części, w tej części. Natomiast jeżeli chodzi o mocowanie tutaj do wewnętrznego poszycia, to wygląda tutaj zdecydowanie lepiej. Szału nie ma, ale już wiemy, dlaczego tutaj tak mocno koroduje. Ze względu na te otwory. Najprawdopodobniej brak zabezpieczenia antykorozyjnego.
Także tutaj przedostaje się woda, jak jest zapchane, siedzi tutaj i ładnie zaczyna to korodować. Ok, zaczynamy oczyszczanie. No i musiał tu być jakiś Michał Anioł, bo ładnie to wyszpachlowali. Natomiast chyba nie o to w tym chodzi. Nie o to w tym chodzi, żeby to ładnie wyglądało, tylko żeby to było zrobione porządnie i przy okazji ładnie wyglądało. Dobra, w takim razie widzę, że tutaj już z tego błotnika za wiele nie będzie. Z tego względu, że ta blacha tu będzie dosyć cienka. No, czuję jak pod palcem, być może to uda się zobaczyć, jak ładnie pod palcem pracuje, także jest bardzo cieniutka. Dodatkowo mamy tutaj wszystkie te mocowania Zgnite, plus również jakieś włókno, kawałki włókna. Także no, tak się nie naprawia. Tak można tylko ewentualnie podrobić do sprzedania. Natomiast zobaczymy, co będzie tutaj. Tu przynajmniej widać, jak jest zrobione wytłoczenie. Dzięki temu wytłoczeniu woda też potrafi sobie tutaj uciec, jeżeli jest. Jeżeli go nie było tak jak tam, woda dalej by stała. Dobrze, że to było najprawdopodobniej niedawno robione, ze względu, możemy sobie porównać nawet kolorystykę tej mastyki. No, ktoś chciał zrobić to może i dobrze, ale niskim nakładem finansowym. U mnie też nie ma za bogato, ale tak bawić się nie będę. E, tutaj ta mastyka również jest, natomiast jest trochę innego koloru, jest bardziej żółta, jest jej mniej, w innych miejscach trochę rozłożona. Dobra, w takim razie oczyszczę sobie ten błotnik. Postanowiłem tą powłokę, która tutaj była, powłokę ochronną, potraktować chemią. E, poczekam trochę, oczyszczę tą powierzchnię całą tutaj wewnętrzną z tej bitumicznej masy. Później zawiozę do sodowania, do piaskowania znajomemu to miejsce najprawdopodobniej i tutaj ciężko dla mnie dostępne miejsca takie, że tak powiem, w takich profilach tutaj zamkniętych w tych wycięciach. Jemu będzie łatwiej piaskarką, pistoletem dojść, piasek wleci tam i oczyści. A resztę postaram się oczyścić najpierw chemią, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w efekcie końcowym oczyszczania oczywiście. Później blacharka związana z ewentualnymi naprawami i z wyprowadzeniem najpierw blacharskim wgnieceń, a później to już sama przyjemność, przygotowanie pod lakierowanie. Niemiecki Rapid z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Dalej można powiedzieć aktywny. Chemia delikatnie liznęła tą powłokę, natomiast Nie na tyle, żeby można było to ściągnąć. Walczę dalej z odbijaniem, szkrobaniem, czyszczeniem. Jak widzicie, jest tego mnóstwo. W niektórych miejscach nawet do trzech do czterech milimetrów. Dopiero jedna dziesiąta ściągnięta. Jeszcze trochę tego tutaj jest. W niektórych miejscach już udało się dojść do podkładu. Natomiast jest to bardzo grubo, bardzo, bardzo grubo. Na tyle grubo, że chyba pojadę na przegląd zmniejszyć masę samochodu w dowodzie. Hmm. Więc tak, miało być łatwo i przyjemnie, ale tak nie jest. Zmagam się dalej z tą masą bitumiczną. Jest tego tutaj naprawdę sporo. Nie wiem, czy to będzie widać. Zaraz spróbuję pokazać. Jest tego tutaj naprawdę mega, mega dużo. Jest to bardzo ciężkie. To, co mam w ręku, jest to dosyć duży karton. Myślę, że no spokojnie z trzy do czterech kilo tutaj jest. A to nie koniec. Jest tego naprawdę mnóstwo. Staram się to ściągnąć chemią. Chemia nie dała rady. Nie dał rady żel do ściągania powłok przywieziony z Niemiec. Eee, próbowałem szczotką na kątówce, natomiast też średnio daje radę. Pozostała możliwość tylko i wyłącznie szpachelka. Próbuję to grzać i ściągać opalarką, natomiast idzie bardzo, bardzo ciężko. Jak pamiętacie, w poprzednim e, projekcie renówki schodziło to dosyć fajnie, też jakoś nie super gładko, natomiast nie to co tutaj. Pewnie zapytacie, po co ja to ściągam, skoro jest to tak ładnie nałożone, grubo, e, powinno to wytrzymać, wytrzymało tyle lat. No tak, kiedyś to było dobrze zabezpieczone, dlatego to tak wytrzymało, natomiast pod tą masą znajdują się ogniska korozji. Przez te wszystkie lata woda jakoś się tutaj też dostała i siedziała pod tą mastyką. Także ściągam, e, ponieważ chcę, żeby to auto ze mną było trochę dłużej niż tylko rok bądź dwa. Także wszystkie jakieś ogniska korozji znajdujące się pod tą e, powłoką e, chciałbym oczyścić. Tutaj też widać, jak Już ładnie jadło. Natomiast muszę powiedzieć, tutaj było tego bardzo, bardzo grubo. Do trzech czterech milimetrów w niektórych miejscach. Także staram się to oczyścić. Potem zawiozę do znajomego, żeby dostać się do tych takich najbardziej newralgicznych miejsc. Takich miejsc, gdzie nie potrafię również dojść. Oczyścić piaskiem. No tutaj już wiem, że e, też jest ta sama przygoda co w tamtym błotniku. Natomiast widzę, jak to wygląda, będę mógł wstawić. Najprawdopodobniej zrobię wstawkę sobie taką, wytnę z tamtego błotnika z innej części. Spróbujemy coś pokombinować, żeby to miało ręce i nogi i żeby ten materiał tutaj był grubszy. Zobaczymy, jak to zabezpieczę. Najprawdopodobniej pastą do cynowania. Eee, oczywiście miejsca spawów to na pewno cyną zostanie zrobione. Tutaj również też e, ta część zostanie e, wycynowana. No i później epoksyd. E, najprawdopodobniej zastosuję tutaj e, od wewnętrznej części powłokę rapidową, ten lakier rapidowy w zasadzie e, tą wersję Cobra barwioną. Zobaczymy. Od wewnętrznej strony, później na poszyciach wewnętrznych e, już na samochodzie e, też zostanie to zastosowane, a z zewnątrz normalnie e, pójdzie lakier. Także walczę dalej, jak już wszystko oczyszczę, e, porobię parę zdjęć. Kolejny post wydaje mi się, że będzie już ze zdjęciami z efektu oczyszczonego, ze stanem jaki był i jaki będzie. Chciałbym Wam pokazywać, jak to czyszczę, natomiast tutaj nie jest, jest nic ciekawego, więc no tak średnio, żeby robić film kilkunasto, kilkudziesięciominutowy, jak oczyszczam masę za pomocą specjalistycznego sprzętu. Także do zobaczenia w następnym filmie. Błotnik wstępnie oczyszczony, odtłuszczony w miarę możliwości. No i dobrze, że ściągnąłem tą mastykę. Tutaj jeszcze widać. Może zobaczycie. Jakieś uszkodzenie było wcześniej. Jest delikatne wybrzuszenie. O, niestety światło nie, nie pokazuje tego. O, może teraz tutaj.
Wybrzuszenie. Natomiast tutaj pięknie wyprowadzone szpachlówką, bo nic nie widać. Dodatkowo do tego te ogniska korozji. Tutaj jedno, tu w miarę fajnie. W miarę ładnie wygląda. Tutaj mamy drugie. Tutaj już zaczęło ładnie schodzić. Tam się niestety nie dostanę. Ale tu już też widać, że ognisko korozji pod tą mastyką. No i dodatkowo tutaj również znajduje się ognisko korozji. Także dobrze jest e, ściągnąć starą mastykę. No, ta mastyka nie była tylko i wyłącznie do, najprawdopodobniej do antykorozji, do tego, żeby, żeby ten błotnik był zabezpieczony. Patrząc po ilości, ile tego było, zważyłem to, co udało mi się zeszkrobać. Reszta, która leży na ziemi bądź jest na ubraniach, tego nie zważę, natomiast wszystko to, co udało mi się zważyć, to jest około dwóch kilo. Kilo chyba osiemdziesiąt dziewięć, jakoś tak. Tyle było tego narzucone. E, najprawdopodobniej jest to do zrobione, było zrobione do usztywnienia również tego błotnika jako masa bitumiczna. Tak jak teraz są maty Kellera, coś w tym stylu. To wcześniej było zrobione do usztywnienia plus dodatkowo do antykorozji. Teraz zrobimy to trochę inaczej, ze względu wiadomo na nowsze technologie, inną chemię, lżejszą, natomiast myślę, że równie wytrzymałą, bądź nawet bardziej. Ok, teraz zabiorę się za naprawę tych e, zdeformowanych miejsc. Z przodu jedna wgniotka, tutaj wgniotka. Być może oczyszczę, tak, oczyszczę sobie z tamtej strony tą szpachlówkę. Wyprowadzę to młoteczkiem, kowadełkiem. E, no a później zawiozę już do wypiaskowania tych miejsc, gdzie nie udało mi się dostać i tych ognisk korozji, żebym widział dokładnie, gdzie mam zakres, jaki mam zakres naprawy, gdzie dokładnie potrzebna jest ingerencja wycinania, wstawiania. Ok. Kolejne wejście po wypiaskowaniu. Jeszcze parę zdjęć zrobię po naprawie tych nierówności.
Mniej więcej zostało wyprowadzone. Teraz będzie tutaj nakładana cyna ze względu na braki w materiale. Można by było jeszcze spróbować postarać się bardziej to wyciągnąć, natomiast to jest dosyć cienka blacha i tu już było przytarcie wcześniej, także <clears throat> myślę, że w takim stanie to zostanie i tak jest lepiej niż te dwa milimetry trzy, trzy szpachli, które tu było. Także tak wygląda ten róg. Wcześniejsze wgniecenie tutaj z przodu też zostało zlikwidowane w miarę możliwości. No jeszcze widać. Zaraz sobie to oczyszczę i zrobię to na gołym materiale. Także za chwileczkę będziemy jeszcze tutaj poprawiać. Trochę udało się polepszyć. Także został tylko taki punkcik. No i najprawdopodobniej również cyną zostanie to wyprowadzone. Jest dosyć grubo tutaj. Któraś z kolei warstwa lakieru, jeszcze zobaczę, jak to zrobię, najprawdopodobniej będzie dosyć mocno zmatowane. I tak przy naprawie tutaj, przy cynowaniu musi być ten obszar naprawy powiększony. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Ok, jeszcze zostało nam jeszcze zostało jedno miejsce naprawy. Tutaj już zostało mniej więcej.